Młodzi wojownicy Bakugan. Koniec gry. Drago!
Spokojnie, Dan.
Te potwory były widziane w każdym kraju na naszej planecie, ale największa bitwa rozgrywa się tutaj, w Wardington. Moje źródła informują, że te stworzenia to Bakugany. Zupełnie jak popularne zabawki z gry, w które grają dzieciaki na całym świecie. Pytanie tylko, w jaki sposób te stworzenia ożyły?
Co ta reporterka wygaduje? To nie są zabawki.
Podlećmy bliżej, by mieć lepszy widok.
Uderzyliśmy w jakąś niewidzialną tarczę!
Poczuj mój gniew, Naga! Księżycowy wybuch!
Paladyni, chrońcie mistrza Nagę!
Złaźcie z drogi, klauny! Co znowu?
Supermoc! Aktywacja! Magnum Ulysses!
Wytrzymaj, Drago!
Nowa supermoc! Aktywacja! Plądrujący cios!
Drago, powiedz, że jesteś cały!
Mam nadzieję, że znasz konsekwencje tej walki, Drago. Ktokolwiek kontroluje rdzeń nieskończoności i rdzeń ciszy, ten ma władzę nad wszechświatem. A tę moc, Drago, może mieć tylko jeden z nas.
Naprzód, Drago! Cały świat liczy na ciebie!
Ale on nie ma żadnych szans przeciwko tylu przeciwnikom.
No właśnie, kochani, musimy pomóc Drago!
Tak, ale co według ciebie mamy zrobić?
Popraw mnie, jeśli się mylę, Skyres, ale czy ci reporterzy mówili o tarczy ochronnej?
Masz rację, Shun. To musi być jakieś pole magnetyczne, które powstało, gdy Westroja zaczęła się łączyć z waszym światem.
To pewnie dlatego ci ludzie nie mogli podlecieć bliżej walczących Bakuganów.
Czy ja mógłbym w jakikolwiek sposób pomóc?
No jasne, ludzie nie mogą, ale Bakugany mogą.
Przyznaj to, Drago. Marzysz o posiadaniu władzy nad wszechświatem tak samo jak ja.
Hej, Naga! Odsuń się, pajacu!
Wynoś się!
Uważaj! Chyba jesteś im potrzebna, Tigrero. Teraz liczy się tylko to, a ja wierzę w ciebie.
A ja cię na pewno nie zawiodę. Naga musi zapłacić za to, co zrobił z Westroją.
Gotowi? To ostateczne starcie.
No to do roboty!
Słuchajcie, szefa.
Jesteś gotowy do walki, Gorem?
Jak nigdy, Julie.
Jak Skyres, ty też będziesz im potrzebna.
Z przyjemnością do nich dołączę.
Hydranoid?
Nic nie mów, Alice. Możecie na mnie liczyć.
Gotowi? Bakugan bitwa!
Ja!
Mylisz się, Naga! Ja nie potrzebuję tej władzy!
<laughs> W takim razie mam nadzieję, że nie masz nic przeciwko temu, że ja ją wezmę.
Drago!
Hydranoid!
Co? Tylko nie Hydranoid!
No, cześć, Hal! Gotowy na imprezkę?
Chętnie się dołączymy.
Teraz moja kolej, chłopaki!
Czas na mocny cios.
Nie zapominajcie o swojej Skyres!
I o pazurach Tigrery!
Liczymy na was!
Hej, Dan! Wszystko w twoich rękach! Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem! Pokażcie mu!
Jesteśmy z tobą, Dan!
Naga nie ma z nami żadnych szans! Jenny i Jules trzymają kciuki, Dan! Zróbmy sobie imprezkę!
Niczym się nie przejmuj, Dan! Dziękuję wam. Teraz na pewno nie przegramy. Do boju!
Wybacz nam małe spóźnienie, Drago.
Lepiej późno niż wcale, Tigrera.
<laughs> Co za żałosne Bakugany! To tylko strata czasu! Paladyni do ataku!
Jesteśmy gotowi, Dan!
Ha! Karta otwarcia start! Hiperfuzja!
Prędkość kła!
Pokaż pazur Tigrera!
Błękitny podstęp! A teraz pokażę wam mój talent na znikanie!
Super, to mój prejas.
Czas na demolkę!
Teraz ja chcę!
Misja zakończona!
Wielki cios!
Pokaż im, kto tu rządzi Gorem!
Niszczący deszcz meteorów! A!
Dajmy mu popalić, Skyres!
Trójząb zagłady!
Naprzód, Hydranoid!
Nie! Nie wierzę! Zniszczyli moich paladynów! Zapłacisz mi za to! Wysysanie mocy!
Chcesz poczuć mój gniew, Naga? Duch nieskończoności!
<laughs> No proszę cię, Drago, stać cię na więcej! Cisza grozy!
<laughs> Twoje żałosne ataki tylko zwiększają potęgę Nagi, więc atakuj sobie ile tylko chcesz. Nie przeszkadzaj sobie, my poczekamy. <laughs> To mi się podoba. Gdy wyczerpiesz siły, rdzeń nieskończoności będzie należał do mnie. <laughs>
Rdzeń nieskończoności nigdy nie będzie twój, Naga! Ani mój, bo ja nie potrzebuję władzy nad światem! Ani teraz, ani nigdy! Zrozumiałem to, gdy przybyłem do świata ludzi i poznałem Dana. To on mnie nauczył, jak zwyciężyć każdego przeciwnika. Nieważne jakiego, ani w jaki sposób.
On ma rację, bo my jesteśmy młodymi wojownikami! I jesteśmy drużyną. Synteza mocy! Atak domen! Teraz wszystkie 6 domen połączą się ze sobą.
Niemożliwe! Co za siła! Nie wytrzymam! Nie dam rady! Twoja moc połączona z siłą tych ludzi jest dla mnie nie do pokonania! Muszę wytrwać, muszę wygrać! Muszę zdobyć panowanie nad wszechświatem! Walcz z tym, Naga! Walcz!
Wygraliśmy! Pokonaliśmy Nagę! Udało się, udało nareszcie! Hurra!
Dobra robota!
Hej! Hej, cześć!
Hej, Dan! Popatrzcie, to nasz bohater! Uściskaj!
Dziadku! To naprawdę ty? Powiedz, naprawdę wróciłeś?
Tak, kochanie. Wróciłem na dobre i już nigdy cię nie zostawię. Tak, obiecuję.
Tak się cieszę.
To wszystko dzięki tobie, Dan!
Gratulacje, stary.
Dzięki, Shun. To bardzo miłe.
Trochę za wcześnie na świętowanie.
Co? O czym ty mówisz, Drago? Przecież w końcu pokonaliśmy Nagę. I teraz panujemy nad rdzeniem nieskończoności i ciszy.
Tylko spójrz w niebo.
O nie!
Czemu niebo jest takie?
To ewidentny znak, że świat ludzi i Westroja nadal ze sobą się łączą.
To coś złego, doktorze?
Kochani, gdy dwa różne światy połączą się ze sobą nieuchronnie, przestaną istnieć.
A myślałam, że wystarczyło po prostu pokonać Nagę.
To prawda, Runo, ale teraz trzeba jeszcze przywrócić równowagę w Westroi.
Można to zrobić tylko w jeden sposób. Muszę przenieść się do serca Westroi, by oba rdzenie wróciły na swoje dawne miejsce.
To brzmi sensownie.
Wszystko zależy od ciebie, Drago.
No tak.
To chyba nie będzie trudne. Zostawisz rdzenie w sercu Westroi i wrócisz.
To nie takie proste.
Musisz wiedzieć jedną ważną rzecz, Dan.
Drago nie może wrócić.
Ale jak to?